Cześć, witam Was serdecznie. Dziś może trochę nietypowo, dlatego że dobrze wiecie, że zajmujemy się samochodami, odrestaurowujemy je, robimy szkody AC, OC, bezgotówkowo i tak dalej, i tak dalej, to już wszystko wiecie, ale dziś tak chcieliśmy Wam pokazać, że zastanawiamy się nad zmianą branży. W sumie też trochę chcieliśmy Was poprosić o opinię, czy faktycznie moglibyśmy się tym zająć i przedstawić Wam nasze najnowsze dzieło. I to jest właśnie nasza ciuchcia. <laughs> Dokładnie nie nasza, ale naszego serdecznego klienta, który przywiózł ją po wypiaskowaniu. Niestety było wiele elementów, które trzeba było zrobić. Na przykład dach został zrobiony od zera. Komin był niesklecony, niezamontowany i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> To wszystko trzeba było przypasować chociaż z tego, co jest i zrobić to od początku. Dlatego też została cała przelakierowana na różne kolory, tak jak widzicie. Oczywiście uśmiech, rzęsy, nos i tak dalej, wszystko jest lakierowane, nie ma tutaj naklejek. Zostały też zrobiona podłoga, obwinięta w całą gumę. Zrobiliśmy wszelkiego rodzaju zabezpieczenia antykorozyjne przed całym lakierowaniem. Tutaj jest kokpit. <laughs> Tak będzie to wyglądać z tej perspektywy. Nie wiem, czy kiedyś prowadziliście ciuchcie, ale myślę, że to jest bardzo ważne zajęcie. Dlatego będzie ona podobno jeździć na Brzeźnie. Takie słuchy chodzą. Więc jeżeli ktoś chce, to myślę, że można się z dzieciakami przelecieć na jakiś fajny wypad i przejechać się ciuchcią nad morzem. To tyle na dziś przy piątku. Myślę, że się uśmiechniecie i ten dzień minie Wam lżej. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.